Dzień dobry, to jest program Herbatka z Psychologiem. Ja nazywam się Monika Leśnikowska-Marciniak. Bardzo serdecznie witam wszystkich widzów mojego kanału. Dziękuję Wam za liczne komentarze, za maile, które do mnie wysyłacie. Bardzo jestem za to Wam wdzięczna, bardzo mnie to wszystko cieszy. Jednocześnie proszę Was o subskrypcję kanału, o lajki, o to, żebyście udostępniali moje filmy, bo tylko w ten sposób kanał będzie mógł się rozwijać. I rozwija się właśnie dzięki Wam. Kochani, dzisiaj chciałam powiedzieć trochę na temat tego, w jakie role my wchodzimy w naszych związkach. Zobaczcie, że ten temat związków to jest temat niewyczerpany, można powiedzieć, bo to cały czas jest bardzo dużo problemów. Bardzo wielu z Was doświadcza trudnych sytuacji w swoich relacjach, rozmaitych kryzysów, jakichś cichych dni, jakichś takich przedłużających się konfliktów, które no niestety nieuchronnie prowadzą do rozpadu relacji. I aby temu przeciwdziałać, aby umieć swoje relacje naprawiać, musimy pogłębiać też wiedzę o komunikacji. Tą komunikację chciałabym, żebyśmy rozumieli bardzo szeroko, bo to nie chodzi tylko o to, w jaki sposób i co my mówimy, ale komunikacją może stać się wszystko, prawda? Najmniejszy nasz gest jest komunikacją. Nasze spojrzenie jest komunikacją. Tembr głosu, ton głosu jest komunikacją. A więc to jest bardzo istotne, żebyśmy rozumieli to przede wszystkim szeroko. I kiedy prowadzono takie bardzo ciekawe, wnikliwe badania dotyczące tego, jak my porozumiewamy się z kimś najbliższym, to okazuje się, że właściwie można mówić o takich 5 stylach komunikacji, z czego 4 mogą być krzywdzące, a tylko jeden jest konstruktywny. I króciutko dzisiaj je omówię i postaram się właśnie powiedzieć, co jest jakby najważniejszego, jeśli chodzi o te poszczególne style. Pierwszy styl to jest, tak sobie to można nazwać roboczo, taki styl zjednywacza, tak? Czyli to jest taka osoba, która będzie zawsze uległa, która będzie za wszystko i wszystkich przepraszała. Taki zjednywacz, czyli ktoś, kto nie może ścierpieć, jeśli w pobliżu niego jest ktokolwiek w jakimś napięciu, w jakimś zdenerwowaniu, jeśli ktokolwiek jest zły, wtedy właśnie ten zjednywacz zrobi wszystko, żeby właśnie uspokoić, żeby nie było żadnych napięć, żeby nie było żadnych nerwów i tak dalej. I W sytuacji, kiedy już dochodzi do jakiegoś konfliktu, to zjednywacz będzie tak jakby opuszczał samego siebie, tak? Czyli ja jestem dla siebie nieważny, nieważne jakby jakie jest moje zdanie w tym wszystkim, ważne jest, żeby uniknąć konfliktu. I prowadzi to do tego, że przyjmuje się taką postawę: zrobię wszystko, byleby tylko druga osoba była zadowolona. I oczywiście, o ile zjednywanie ludzi, o ile dążenie do zgody, do jakiegoś pokoju jest bardzo dużą umiejętnością i wspaniałą cechą, to jeżeli staje się takim właśnie, można powiedzieć, wynika cały czas tylko z lęku, no to już mamy do czynienia wtedy z czymś bardzo niepokojącym, bo taki człowiek tak jakby cały czas zdradza siebie samego. Kolejny styl to jest odwrotny, można powiedzieć, styl, styl obwiniacza. Na pewno znacie takie osoby, które koncentrują się tylko na tym, żeby drugą osobę o wszystko obwiniać, tak? Żeby szukać jakichś negatywnych cech w partnerze, żeby krytykować partnera, żeby mówić tak, to wszystko jest twoja wina, bo ty tego nie zrobiłeś, bo ty to zrobiłeś, wszystko jest źle. Czyli skutkiem takiego stylu komunikacji jest przede wszystkim to, że ktoś taki traci kontakt ze sobą samym i ze swoimi emocjami, z czego bardzo często, a właściwie prawie zawsze, nie zdaje sobie sprawy, że jeżeli krytykuje kogoś, jeżeli skupiasz się na krytyce, to tracisz kontakt ze sobą, tracisz kontakt tak naprawdę ze swoimi emocjami, ponieważ przykrywasz swoje emocje złością, przykrywasz swoje emocje pretensją i ranisz wszystkich dookoła. Kolejny styl to jest taki styl, który sobie nazwałam stylem robotyczno-racjonalnym. Oczywiście bycie racjonalnym jest też bardzo dobrą cechą, ale tu chodzi o coś innego. To są takie osoby, które mają bardzo sztywną, właśnie taką robotyczną postawę wobec siebie samego i również wobec świata, wobec innych osób. To są osoby, które, zauważcie, często na przykład nie nawiązują kontaktu wzrokowego, które celowo używają takich bardzo trudnych, niezrozumiałych sformułowań, nie dlatego, że są takie mądre i dobrze wykształcone, tylko po to, żeby właśnie tą komunikację utrudnić, żeby druga osoba jak najmniej rozumiała to, co ktoś taki do nich mówi.
To są takie osoby, które nie potrafią rozmawiać, nie potrafią prowadzić dialogu, tylko które przemawiają. Bardzo często taki styl występuje u osób z zaburzeniem narcystycznym czy z innymi właśnie takimi no po prostu cechami narcystycznymi czy psychopatycznymi. To są osoby, które przemawiają, a nie rozmawiają. I skutkiem tego typu komunikacji jest przede wszystkim jak gdyby jest to, że takie osoby również nie wiedzą, co same czują. Pomijają to, co same czują. Jednocześnie, ponieważ jest to komunikacja bardzo oschła, bardzo taka zadaniowa, to przez to nie jest ona bliska, przez to nigdy ona nie jest relacyjna, tak? I ja na przykład często na terapii spotykam się z takimi sytuacjami, że osoby mówią, że miały taką właśnie komunikację ze swoimi ojcami, że ojciec ze mną nie rozmawiał, ojciec przemawiał, tak? Czyli to było owszem, ojciec mówił różne interesujące nawet rzeczy, ale w taki sposób jakby wyłącznie wygłaszał swoje zdanie, jakby przemawiał, albo jakby delegował jakieś zadania, a nie było w tym bliskości, nie było w tym relacyjności. I zostaje taki brak tego na całe życie w człowieku, że tego na przykład właśnie z ojcem nie było. Ja tutaj podaję przykład ojców, ale to oczywiście to nie jest tak, że to dotyczy tylko ojców, czy tylko mężczyzn, czy jest tu jakiekolwiek takie odniesienie do konkretnej płci. To dotyczy wszystkich ludzi, to dotyczy bardzo często też kobiet. Natomiast jeśli chodzi o właśnie ojcostwo, niestety no, tak się składa, że szczególnie to pokolenie ojców, którzy wychowywali swoje dzieci jeszcze w czasach PRL-u, to właśnie prezentowali taki sposób bycia. Kolejny styl komunikacji to jest styl kogoś, kogo możemy nazwać takim mącicielem, tak? To jest ktoś, kto lubi się kłócić, kto rozładowuje swoje emocje właśnie i swoje napięcie w kłótni. Normalny człowiek, kiedy się pokłóci, to się strasznie źle czuje. Czuje się tak, jakby po nim czołg przejechał. A zobaczcie, że są tacy ludzie, którzy właśnie po kłótni stają się wyjątkowo tacy, można powiedzieć, wręcz zrelaksowani i odwrotnie, jak się nie pokłócą, to wtedy właśnie widzimy, że są bardzo ponapinani i pełni złości. To są wyjątkowo toksyczne osoby Bo to są osoby, które w głębi duszy oni mają poczucie, że nikt się o nich nie troszczy, nikt o nich nie zabiega, cały czas robią z siebie takie ofiary i dlatego dążą do kłótni, ponieważ w kłótni zyskują bliskość relacji. Oczywiście w ich mniemaniu, prawda? W ich mniemaniu. Żeby dostać się do drugiego człowieka, żeby zbliżyć się do drugiego człowieka, to uważają, że mogą to uzyskać tylko wtedy, kiedy się z nim pokłócą. I piąty styl to jest właśnie ten styl konstruktywny, styl poprawnego komunikowania się, kiedy osoba mówi wprost, kiedy jest świadoma swoich uczuć, swoich emocji i która dialoguje, a nie przemawia. To są osoby, które się posługują komunikatami typu ja, czyli przede wszystkim w rozmowie mówią o swoich odczuciach, o swoich myślach, o swoich wnioskach, jakie wyciągają z różnych sytuacji i są wrażliwe, są uważne, potrafią słuchać drugiego człowieka. Taka osoba zna granice, dba o swoje granice, ale tym samym również dba i szanuje granice drugiej osoby. Nie ucieka od tematu, potrafi, tak jak powiedziałam, uważnie słuchać i potrafi przede wszystkim nazywać to, co się dzieje w przestrzeni relacyjnej między nią a najbliższą osobą. Kochani, jakie są takie najważniejsze sygnały zaburzonej komunikacji? Zastanawiałam się nad tym i wydaje mi się, że pierwszym podstawowym sygnałem jest to taka sytuacja, kiedy ktoś zaprzecza, że w ogóle komunikacja ma miejsce, tak? To dotyczy komunikacji zarówno tej głębokiej, relacyjnej, jak i komunikacji treściowej, czyli ma to miejsce wtedy, kiedy partnerzy zaprzeczają, że w ogóle kierowali do siebie jakieś komunikaty, że reagowali mimiką, że reagowali emocjami, na przykład na ton głosu partnera. To jest umniejszanie znaczenia swoich zachowań, również takie umniejszanie znaczenia słów. To są takie osoby, które mówią, no ale co ty się tak tym przejmujesz, co ja powiedziałam, czy co ja zrobiłam. To są tylko słowa, to są tylko gesty. Czyli po prostu zaprzeczają, że słowa czy gesty mają jakiekolwiek znaczenie. Kolejny sygnał zaburzonej komunikacji to są tak zwane komunikaty typu double bind, przepraszam, czyli komunikaty tak zwanego podwójnego wiązania. Czyli to jest sytuacja, kiedy ktoś wysyła sprzeczne sygnały, sprzeczne komunikaty. Czyli na przykład, nie wiem, No i jakakolwiek sytuacja taka z życia codziennego, mąż mówi na przykład żonie: wiesz, bardzo lubię, kiedy nosisz białe bluzki. W momencie, kiedy żona zakłada białą bluzkę, mąż okazuje, że jest niezadowolony, że nie podoba mu się żona w tym stroju. Więc te podwójne komunikaty mogą być bardzo różne, one mogą też wyrażać się za pomocą mimiki, czyli na przykład ktoś ci powie: o, jak fajnie, że jesteś, miło mi, że cię widzę, ale mimika twarzy będzie mówiła zupełnie co innego, prawda? Czyli wcale się nie cieszę tak naprawdę z tego, że cię widzę. Podwójne wysyłanie tych podwójnych sygnałów wprowadza bardzo w błąd i ktoś, kto to robi, musi liczyć się z tym, że spotka się w pewnym momencie z agresją, bo jednak mimo wszystko wszyscy lubimy jasne sytuacje, proste sytuacje. Taka jest nasza natura, że to jest nam bliskie, prawda? To, żeby rzeczy były jasne, żeby były proste. Jeżeli ktoś próbuje to zafałszowywać, no to oczywiście na pierwszym takim etapie może wprowadzić drugą osobę w takie oszołomienie, w dezorientację, ale bardzo szybko to się może odwrócić przeciwko niemu i po prostu spotka się już z agresją. Kolejny sygnał, że coś jest nie tak, to jest taka komunikacja sztywna, komunikacja bardzo zamknięta. Czyli zobaczcie, to są te wszystkie domy, w których na przykład kłótnie zawsze wyglądają tak samo. Kłótnie zawsze mają ten sam przebieg. Nawet jeżeli partnerzy skonfrontują się z takim swoim bardzo sztywnym stylem komunikacji, nawet jeśli oni są świadomi popełnianych przez siebie błędów, to jest im jakoś trudno to uelastycznić, trudno jest sprawić, żeby coś zmienić, prawda, żeby zacząć rozmawiać ze sobą inaczej. I tutaj ogromną pomocą jest właśnie psychoterapia. Psychoterapia wspólna, małżeńska czy psychoterapia par. Kolejny sygnał mówiący nam o tym, że w komunikacji między partnerami jest bardzo źle, to jest takie nieustanne, nieprzerwane skupianie się na przyczynie i na skutku konfliktu, tak? To jest, można powiedzieć, jedna z najczęstszych form zaburzonej komunikacji, ponieważ dzieje się tak wtedy, kiedy jedno z partnerów, czy nawet cała rodzina szuka winnego, szuka kozła ofiarnego, szuka kogoś, komu można przypisać, że to przez ciebie, wszystko przez ciebie, całe zło w naszej rodzinie czy w naszym małżeństwie to jest twoja wina.
I jest to tak zwana komunikacja linearna, której przeciwieństwem jest komunikacja cyrkularna, czyli właśnie taka otwarta, elastyczna, dojrzała, w której osoby przejawiają wysoki poziom myślenia abstrakcyjnego. Były bardzo ciekawe badania dotyczące komunikacji w parze, komunikacji w związku i te badania odnosiły się do tego, czy można ustalić jakieś takie czynniki, za pomocą których można przewidzieć, że związek się rozpadnie, tak? Że niestety nic z tego dobrego nie będzie. I takie badania prowadził Gottman, który stwierdził, że pary, które skłaniają się ku rozpadowi, przejawiają dużo więcej zachowań emocjonalnych i dużo więcej zachowań związanych z wzajemną jakąś interakcją. I wymienił te czynniki, po których można rozpoznać, że związek będzie się rozpadał. Jest to właśnie przede wszystkim nieustanna krytyka, nieustanna skarga, obwinianie siebie wzajemnie o różne rzeczy, zamiast po prostu takiego wspólnego działania i czy po prostu wspólnego podejścia do rozmaitych problemów. Drugi czynnik, który nieuchronnie prowadzi do rozpadu, to będzie pogarda, jeżeli my pogardzamy drugą osobą. Czyli wszelkie przejawy umyślnego albo nawet i nieświadomego, ale krzywdzenia drugiego człowieka, czyli drwina, sarkazm, jakieś niestosowne żarty z drugiej osoby, szydzenie z siebie. Ja troszeczkę już o tym mówiłam w poprzednim odcinku, dzisiaj tylko tak sygnalnie o tym wspominam. Kolejny czynnik to będzie budowanie muru. Kiedy osoba zamyka się w sobie, kiedy z wielu różnych powodów tak jakby nie ma już dostępu do swoich zasobów, aby budować komunikację. Zamyka się, otacza się takim murem, nie chce interakcji, nie chce komunikacji. Czyli można powiedzieć, rezygnuje w ogóle z tego, żeby wysyłać jakiekolwiek komunikaty. Będzie wtedy postrzegana przez partnera jako wroga, jako obojętna, jako zimna, jako niezainteresowana. Więc zobaczcie, że tych czynników jest kilka bardzo takich jasnych do tego, aby zastanowić się nad tym wszystkim i aby przeciwdziałać występowaniu właśnie tego typu sytuacji w swoich związkach.
Natomiast też pamiętajmy o tym, że szczęśliwy związek to jest taki, w którym my szanujemy inność drugiego człowieka i rozumiemy, że każdy z nas, wchodząc w relację, wchodzi z jakimś swoim takim, można powiedzieć, indywidualnym pakietem, pakietem myślowym, językowym, ogólnie komunikacyjnym. Nawet to, że nasza rodzina pochodzenia, miejsce, w którym my wychowywaliśmy się, również obdarowała nas swoim pakietem, prawda, różnymi zasadami, różnymi stylami właśnie zachowania się w rozmaitych sytuacjach. I trzeba o tym wiedzieć, trzeba to rozpoznawać. Każdy powinien dokonać właśnie takiego przeglądu tych wszystkich zasad i postaw, które ma w sobie i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy naprawdę to są moje wartości, czy naprawdę to jest mój styl komunikowania się, czy ja po prostu tylko wyłącznie kopiuję to, co na przykład miało miejsce w moim domu. A tak naprawdę ja nie jestem wcale na przykład taką osobą kłótliwą, zaczepną, krytykującą innych. Ja po prostu wyniosłem to z domu i wniosłem jako pakiet do mojego związku, do mojego małżeństwa. Dojrzałe osoby powinny właśnie dokonać takiego obrachunku. Kochani, to tyle na dzisiaj. Zostawiam Was z tymi wszystkimi refleksjami. Piszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie na temat właśnie rozmaitych stylów komunikowania się w związku. Co jest dobre według Was, co najbardziej szkodzi. Dzielmy się ze sobą tymi przemyśleniami, będzie to, myślę, bardzo korzystne dla wszystkich. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień.